Siemanko, z tej strony Dick85, a to jest znaczy taki mały, bardzo mały audiolog na temat moich filmów. Moje filmy się na pewno pokażą, to na pewno nie dzisiaj, ale jutro. Na pewno jutro, na pewno jutro. Chociaż nie wątpię w to, bo czekajcie, za chwilę zobaczę. Tak, 1500, 1054 minuty będzie mi się przesyłało, no więcej, będzie mi się przesyłał jeden film, nieważne jaki, zobaczycie jutro lub pojutrze. Więc na razie i cześć. A nie, czekajcie, czekajcie. To wszystko? Dobra, to na razie i cześć.